Pamiętam pierwsze zawody bodajże w Toruniu i nie wiedziałem o takim zwyczaju, który panował w warsztacie, że po zdanej licencji trzeba przy, było przynieść jakiś suwenir. Ja tego nie zrobiłem i wszyscy mówili, że, że to przyniesie pecha, no i w pierwszym biegu od razu na starcie zatarłem silnik.
Nie masz takiego wrażenia, że tak naprawdę nie dostałeś nigdy takiej prawdziwej szansy?
No to była zawsze decyzja trenerów, ja ją szanuję, no, na treningach Adaś był ode mnie lepszy i dlatego on jechał, ja nie mogę mieć do nikogo pretensji za to, jak tylko do siebie. Chcę jakoś zbytnio rozwodzić, no to była decyzja trenerów, nie wiem, czy byłem lepszy, czy nie, może w jakichś aspekt, aspektach Adaś był lepszy i to decydowało o tym, że jechał, no tak wybierali trenerzy i, i to była ich decyzja, no ja mogę tylko poszanować i zgodzić się.
Bo masz K S N dwieście pięćdziesiąt, także byłbyś no, tak naprawdę idealnym drugim juniorem na to, żeby jeździć w tym roku w Ekstralidze.
No taką podjąłem decyzję, mówię, to nie jest jeden czynnik czy dwa, tylko wiele, o których nawet nie chcę mówić tutaj wszystkich, ale no ale no taką decyzję podjąłem i no trochę przykro, że, bo wiem, że może tych szans dostałem dużo więcej niż w zeszłych sezonach, ale, ale tak zdecydowałem i myślę, że tak będzie najlepiej.
Prezes Dowhan w wywiadzie, który został umieszczony na, na łamach mediów pierwszego listopada, powiedział: pod wielkim znakiem zapytania stoi przyszłość juniorów Adama Strzelca i Kacpra Rogowskiego, dlatego że ogrom środków i pracy ludzi było zaangażowanych po to, by się rozwijali i już w tym wieku w każdym meczu w miarę punktowali, a nie od przypadku do przypadku. To jakby pokazuje, iż no, prezes no, nie do końca był zadowolony z waszej postawy.
No muszę uszanować tylko jego decyzję, no. Mógłbym teraz podziękować i podziękuję Bimbowi za to, bo, bo to tak naprawdę on już się przykładał do naszej jakby jazdy, był z nami na zawodach. Gdy były ligowe, no to był tutaj z Adasiem, bo to jest normalne, że to są ważniejsze zawody. No jakby nie wiem, o co prezesowi dokładnie chodziło tam, no niemniej jednak szanuję to jego wypowiedź i on jest jakby bardziej obyty w tym środowisku, skoro tak mówi, to pewnie tak było.